Jezu, to strasznie wysoko to.
Jestem zajebisty, skoczę przez to. Dawać, kurwa. Kręcisz. Yo, to boom, headshot.
O kurwa.
Masz. Pierdalaj na dół.
Ej, czapka tu leży. Jo, dobra.
Moja czapka, ja zginę z nią.
Jezu, chłopie, jak to jest wysoko!
Czekaj, ubiorę sobie bluzę.
Nie dasz rady!
Ubiorę sobie bluzę.
Umrzesz! Chłopie, jak skoczysz, to szacun, normalnie. Kolegom to pokażemy.
No jasne, że tak.
Trzeba się pochwalić.
No. A co? Co wiesz?
Ja się nie patrzę. Nie skoczysz. Nie. Nie. Umrzesz.
Ej, tylko nie miej opóźnienia.
Nie. Zaś się tu zesram ze strachu.
Ej, czekaj, bo się sikać.
Jezu.
Ale zagraj ze mną w Call of Duty.
No?
Spoko. Głupi kamyk, patrz! Ten kamyk wbił mi się w dupę. <laughs> Moja dupa.
Fuck off.
Fuck.
Jaki koksu, nie, nie mogę, jak ja.
Gdyby nie kamyk, to dupa by mnie nie bolała.